Mona też musiała usłyszeć syreny.
Mona must have heard the sirens too.
Na pewno nie była zbytnio zadowolona.
She must not have been too happy about it.
No, pewnie nie. Ona nie lubi policji.
Damn you, Max.
Tytuł.
I told you no cops.
Niech cię szlag, Max. Mówiłem ci, żadnych glin. No właśnie. A to nie Max, to nie Max. Albo i on. W sumie nie wiemy. Jeden dobry strzał w snajpera. Nie był zbyt czujny. No i bum. Tak jest, drodzy widzowie. Nazwa rozdziału Geniusz dziury. He? Tak właśnie brzmi ten rozdział. Geniusz dziury. He? To coś jak, jakaś, nie wiem, jak nagroda dla ginekologa roku. He? <laughs> Jak widok, Mona?
How's the view, Mona? Aim for the gas bottles.
Celuj butlę z gazem. Ej, Maxa zabijają. Dobra, Max prawie zginął. Musimy sobie wczytać mimo wszystko. Bo nasz Max nie jest zbyt mądry, jak widać. No dobra, czekajcie, może jednak z tej szósteczki będzie łatwiej trafić. Podejdę bliżej i go po prostu walnę w ten sposób. Dobra. I teraz zapisanie. I teraz uwaga, gdzie oni są? Ciach.
How's the view, Mona? Aim for the gas bottles.
Ciach, ciach. Wow. Okej, Max, żyjesz? Max może i żyje, ale my tak średnio. Uciekaj do dziury.
The bad news is the first door here is also locked.
Mam sobie wiadomość, pierwsze drzwi tutaj są zamknięte.
What's worse is the commandos are happy to see me.
Co gorsza, komandosi bardzo się cieszą na mój widok.
I'm going to the second door.
Idę do drugich drzwi. Kryjecie. Nasza Mona, a kto będzie krył Monę? Dobra, Mona, leć szybciutko. Po apteczki. Okej, dobra. Może przeżyjemy jakoś trochę ciupkę dłużej. A nasz Max ma się całkiem nieźle. No wal z tego kopa.
Locked. Running out of doors here.
Zamknięte. Kończą mi się drzwi.
One left across the yard. I'll need cover fire to reach it.
Są jedne na lewo, po drugiej stronie podwórka. Będę potrzebował twojego wsparcia.
Okay, stay where you are. I'll let you know when I'm in position to cover you from the other side of the yard.
Dam ci znać, to będę w dobrej pozycji, żeby kryć cię z drugiej strony podwórka.
If she couldn't make it to the other side of the yard, I wouldn't make it out of there alive.
Jeśli nie udałoby jej się dotrzeć na drugą stronę, byłbym trupem.
It was that simple.
Tak powiedział Max. Czyli znowu jest walka na, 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 na czas. Ja nie wiem, naprawdę myślałem, że poprzedni poziom będzie ostatni. No i co? Które na, na ten czas trzeba lecieć? <laughs> Walka na czas. Ich jest tutaj dwustu, piętnastu. Plus minus.
Locked. Running out of doors here.
Dobra.
One left across the yard. I'll need cover fire to reach it.
Okay.
Okay, stay where you are. I'll let you know when I'm in position to cover you from the other side of the yard.
If she couldn't make it to the other side of the yard, I wouldn't make it out of there alive.
Przydałby mi się granat.
It was that simple.
O, apteczki po nich zostają. E, to fajnie. O, po każdym apteczkę. No to tak może być. O proszę. <laughs> No to ja, ja chcę więcej przeciwników w takim wypadku. Dobra. Nie wiem, czy się muszę spieszyć, pewnie tak. Nie wiem jak bardzo. Zaraz Max zacznie obrywać. No i tu macie pokazane, jak ta strzelba jest kiepska na, na trochę dalszą odległość. Dobra, nie ma tu nikogo. To bierzemy z powrotem naszego Dragonowa. Zapisujemy i uwaga.
Okay, action.
Dobra, Mona jest na stanowisku.
Ready, get set, go.
And he's off.
Dobra.
The crowd goes wild.
Max biegnie, a do niego strzelają. Tylko kto i skąd? Aha. Dobra, Max też na szczęście do nich umie strzelać. Leć i oby drzwi były otwarte. C, żeby kolejne poziomy były nie na czas.
Locked.
Otwieraj. <laughs> Tak zamknięte!
One last chance.
Ostatnia szansa. Jest jeszcze jedna brama dokładnie pod tobą.
There's another gate out of the yard under you.
Meet you on the other side.
Słyszałem po drugiej stronie.
Listen, Mona.
Słuchaj, Mona.
The funhouse.
Dom strachów. Chciałeś porozmawiać o tym, co się wydarzyło.
You wanted to talk about what happened.
Yeah.
Ta. No.
Well?
No więc?
Well, what, Max?
Co no więc, Max? No powtórz.
Repeat, you're breaking up.
To połączenie. Cholera, więcej komandosów.
More commandos.
Mona! Nie mogę.
Mona can't just...
Ja też już nie mogę.
Max?
Max, Max, odezwij się.
Max, come in. Can you hear me?
Max, słyszysz mnie? Gadka szmatka. Max, Max ją nie słyszy.
Bastard.
Dobra. Jakie jest moje kolejne zadanie? Mhm. Dobrze zapisałem. Co drzwi to zamknięte? Widzicie, jak ona zrobiła tak zwaną gwiazdę? A? Rozstawia między nimi nogi. A? Geniusz dziury po prostu. Rozkojarzył ich to i dzięki temu udało nam się dostać dalej. Dobra. Zapisanie to ważne zadanie. Moje zdrowie wygląda całkiem dobrze. Maksiu też się jakoś trzyma. Chłopina. Niestety trafia co chwilę na zamknięte drzwi. Aha. Ja trafiam na otwarte za to za chwilę. Tu się jeszcze strzelał? Czy to było echo? Co i skąd? Skąd oni przychodzą i dlaczego?
Giń. No dobra. Ciach. Ciekawie skąd ci przyszli, z jakiegoś nowego miejsca? Może zostawili apteczki. No, karabiny M cztery to jest dobra broń generalnie, nie? No właśnie, spróbujmy sobie tego postrzelać trochę. No i co, tak przyszliście, zginęliście, zostawiliście karabiny M cztery i to wszystko? Skąd oni przyszli, no? Myślałem, że może jakieś drzwi otworzyli, no nic. Dobra, dalsza droga prowadzi tędy. Uuu, mam M P pięć do maksa? No to bierzemy. M P pięć też nie jest złe. Okej, no to siup. O, klan M cztery. M P pięć mam do maksa, to już wiem. Max do maksa.
The sirens had faded away.
Okej. Nie słuchać syren, bo nie musiało ulżyć.
Mona must have been relieved. Some other emergency someplace else.
No, ulżyło mi strasznie. <laughs> No, Monie ulżyło jak nic. Dobra, ciach, ciach, ciach.
The sirens had faded away. Mona must have been relieved. Some other emergency someplace else.
Tu Max? Max to ty? To Max, dobra. To nie będziemy do Maxa strzelać. Żeby nas, nas tak nie wkurzył. Amunicji nie oszczędzamy. Mamy całkiem sporo. Mamy również sporo apteczek w końcu. No, jakoś to idzie. O, ginżesz. No kiedyś to może robiło wrażenie, teraz nie. Ale nie chciałbym tam spaść. Myślisz, że jak, jak, jak tam spadniemy, to jest jakiś sekret? Ja myślę, że jakbym skoczył na to rusztowanie, to bym przeżył. Zaraz to sprawdzę w sumie. Chyba że jest jakieś inne zejście, bardziej sensowne. Jest i owszem. Ale dużo bardziej niebezpieczne. To fakt. Więc sobie jeszcze wrócę tutaj. I zobaczę, czy zejście tędy jest możliwe. Ja? Hop, hop, hop. Nie, nie jest. Autorzy się zabezpieczyli. Tak jest, przed takimi rzeczami. Dobra. Kurde, myślałem, że na spowolnieniu to jednak będę szybszy od nich, nie? Ej, zauważalnie grając Moną poziom trudności wystrzelił w górę.
Chociaż w sumie. Może to ja źle gram. Bo jak się to zrobi trochę mądrzej? Czy mądrzej? Nigdy nie wiesz, co jest za rogiem. Jak sobie czytasz grę, idziesz drugi raz, wtedy wiesz, co jest za rogiem. Wtedy jest dużo łatwiej, nie? Jak wiesz, ilu i skąd. No, no i ten jeden chyba uciekł. No właśnie. M P pięć, dobra broń, szybciutka. Leki przeciwbólowe? Poproszę. Mhm. Amunicja. Okej, apteczkę użyjemy. I w dół. O, coś tam szło. Co ty mówisz? Niedobrze. Za dużo snajperek. Będę musiał osłaniać pewnie Maxa znowu. <laughs> Ho, nie. Mhm. Rozumiem, rozumiem teraz założenie twórców. Dobrze.
Mona, I'm at the edge of this pit.
Mona, jestem na krawędzi tego dołu.
I can see a way out from here.
Widzę wyjście. On widzi wyjście.
I'm at the bottom of the pit. I'll find a way up.
Jestem na dnie dołu, znajdę jakąś drogę na górę.
Okay.
Okej, komandosi nie chcą, żebyśmy wyszli.
Commandos don't want us to leave. I'll talk to them.
Pójdę z nimi porozmawiać. <laughs> W sumie dobre. Niech, niech, niech Max jakoś wynegocjuje. <laughs> Siup. Ja. Takie delikatne przeczucie, ale mnie nie myliło jednak. Dobra, tam byłem u góry, byłem. Albo, albo mam być. Może mam być, zobaczę. Na razie tutaj zwiedzę.
Mona, commandos have had it.
Ona, komandosi mają dosyć.
They're packing their bags.
Pakują torby. To elegancko. Niech, niech się zwijają. Hurra! Wlazłem tutaj, tylko po co?
Gdzie jest prawidłowa droga? Zamknięte. Zamknięte. Drodzy widzowie, burza. Czy burza was wkurza? Tylko jak jest duża. O, apteczunie? Hm, tak jest. Pięknie. A, jest i winda. No dobra. Przed skorzystaniem z windy skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Gdyż każda winda w tej grze może zagrażać twojemu zdrowiu lub życiu. Właśnie tak. Słuchajcie, skoro mamy windę, a zakładam, że nią muszę się udać, no to sprawdzę jeszcze, co było na tym rusztowaniu. O, być może nic nie było oprócz amunicji po przeciwnikach. No, sądzę, że taka jest opcja. No, zupełnie puste rusztowanko. No to nic, wczytujemy. I wskakujemy do windy.
Found a lift. I'm on my way up.
Znalazłem windę, jadę na górę.
Okay, I see the lift.
Dobra, widzę windę.
I'll be there. The cleaners are gone.
Zaraz tam będę. Nie ma sprzątaczy, na górze jest czysto.
It's all clear up here.
No, taki paradoks, nie? Jak nie ma sprzątaczy, to jest czysto.
Firing a gun is a binary choice. You either pull the trigger or you don't.
O, popatrz się, kto przyszedł.
Stop!
Stój.
Stop!
Stój, zaczekaj.
Wait!
No i mamy teraz historię. Wracamy do Maxa.
Stay out of this, Max. You're only making it worse. You've been suspended.
She's one of them. She's here to kill me.
I'm doing my duty. She is a fugitive murder suspect. I'm taking her in. She resists, she gets shot.
As surely as the bullet rips through the victim's flesh, organ, and bone, it shatters the image of the man who presses the trigger. Easy.
Back off, Payne.
This is what I see when I look back. These moments, blinding as snow, they kill you, change you. You die and live again, remade. No, Mona. Winterson!
Gunfire! This way, fast!
Go! Go, run! Mona!
Over here! Hold it! Ah! Detective Winterson! Officer down! He went over the edge!
The genius of the hole. No matter how long you spend climbing out, you can still fall back down in an instant.
No i widzowie, fabularnie w końcu dotarliśmy w sumie do początku. Bo doszliśmy do momentu, w którym cały, cały Max Payne dwa się zaczynał. Czyli Winterson nie żyje. Max Payne w szpitalu. Mona uciekła. No i teraz właśnie, dopiero od przyszłego odcinka tak naprawdę dowiemy się, co było dalej. Jest na co czekać, nie? Tak więc dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.